Dzień dobry, ja nazywam się Adrian Lolo. Dzisiaj pokażę Państwu, jak zamienić waluty na Payzie. Wchodzimy na stronę główną. Musimy zalogować się na nasze konto. Mamy stronę logowania, klikamy login. Wprowadzamy adres mailowy, potwierdzamy go hasłem. Potwierdzamy również, że nie jesteśmy robotem. Dobrze, tutaj mamy nasze konto. Widzimy, że do dyspozycji jest 245 zł. Chcielibyśmy je zamienić na dolary. W tym celu musimy wejść w portfel, następnie w balans, czyli ta pierwsza zakładka. Po kliknięciu w portfel, wallet, mamy balans. Po kliknięciu w balans widzimy, jaką walutą i jaką kwotą dysponujemy, na jakie waluty możemy zamienić nasze pieniądze. Po prawej stronie mamy kalkulator, który pomaga nam oszacować, jaką kwotę w wybranej przez nas walucie możemy otrzymać. Więc wprowadzamy to, ile pieniędzy chcemy przeznaczyć na wymianę, więc nasze 245,80 chcemy to wymienić na dolary amerykańskie. Dostaniemy za to 60 dolarów, 60 dolarów i 64 centy. Dobrze, teraz przechodzimy do wymiany walut, klikamy Exchange Currencies. Dobrze, wchodzimy w Exchange Currencies. Tutaj mamy pierwszy krok. Wprowadzamy kwotę, którą chcemy wymienić, walutę, w której posiadamy środki aktualnie, następnie walutę, na którą chcemy zamienić nasze pieniądze. Przechodzimy dalej. Klikamy Next. Tutaj mamy <clears throat> przygotowany rachunek. Widzimy, jaką kwotę w jakiej walucie zamienimy na jaką kwotę również w jakiej walucie. Tutaj mamy rachunek pokazujący to, co widzieliśmy poprzednio.
Dobrze. Ponownie klikamy w portfel, w balans i widzimy, że teraz nie mamy tutaj już złotówek, a dolary amerykańskie. 60 dolarów 60 centów. Udało nam się błyskawicznie zrobić to, co chcieliśmy. Dziękuję bardzo.